Show tańczących koparko-ładowarek obejrzeli wystawcy dobiegających końca targów Autostrada Polska, MASZBUD i TRAFIC-EXPO-TIL. Amfiteatr Kadzielnia rozświetlił efektowny pokaz świateł laserowych.
Wrażenie ogromne wywarł na mnie amfiteatr. Pierwszy raz tutaj jestem. Przyjechałem ze Starachowic i widziałem w internecie, że jest ładnie, ale tutaj mnie zaskoczył mnie ten widok, tak? Ładne, takie naprawdę ładne miejsce. I pewnie przyjadę tu jeszcze nie raz.
Kolejnym elementem widowiska był występ grupy tanecznej. Muzyka, skały rezerwatu i maszyny budowlane w tle, a przed nimi delikatne tancerki. Emocje zdecydowanie wzrosły, kiedy na placu pojawiły się dwie skrzypaczki. Maszyny, które zwykle widzimy na placach budów i raczej nie kojarzą się z lekkością, teraz ożyły. Ciężki sprzęt dosłownie tańczył przed publicznością.
Gramy muzykę klasyczną i przerobioną troszeczkę na rozrywkę. Koparki się wtedy mogą świetnie zaprezentować, a dla nas jest to świetna zabawa, niesamowite przeżycie i wspaniałe doświadczenie.
Pomysł na tańczące koparko-ładowarki wywodzi się z Wielkiej Brytanii. Z tego kraju pochodzą także ich operatorzy. Ogromne wrażenie wywołuje perfekcja, z jaką obsługują ten sprzęt.
JCB has been doing the Dancing Diggers for around 40 years, and every event or show that we do around the world is totally different to the last show.
Nasza firma organizuje pokazy tańczących koparko-ładowarek od 40 lat. Każdy z pokazów, które odbywają się w całym świecie, jest zupełnie inny.
No routine is the same.
Tu nie ma mowy o rutynie.
And obviously for Interhandler tonight, we've come up with a special routine, and with my colleagues we've rehearsed it over the last couple of days to get the routine perfect for all of the customers in the event this evening.
Zaprezentowane w Kielcach widowisko dopracowywaliśmy przez ostatnich kilka dni, tak aby wszystko wypadło perfekcyjnie.
Wrażenia widzów po pokazie potwierdzają, że zamierzenia jego realizatorów udały się w 100%.
Najfajniejsze było, gdy te koparki stanęły na łyse i z tyłu jakieś fajerwerki wybłysnęły i potem były takie światła ogromne. Czułam się jak na jakimś dyskotece.
Balet maszyn właśnie w świetle tych reflektorów, laserów i ognia, plus taniec i muzyka klasyczna. To jest coś pięknego.